Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Kajo-Tibijczyk, a to jest drugi odcinek z FIFA dwadzieścia dwa na moim kanale. Dzisiaj sobie otworzymy dwadzieścia player picków, y, siedemdziesiąt pięć plus, bo takie S B C tutaj dało E A dla nas, o właśnie te. Jest dosyć tanie, bo tutaj trzeba czterech zawodników i jeden rzadki musi być, piętnaście zgrania. Mamy jeszcze paczuszkę za sto ka, e, do otworzenia, do otwarcia. I tutaj wam pokazuję, jakim teraz, y, gram składem. Y, Salah, Mane, Fekir. Ten Fekir jest ogólnie koksem, turbo polecam. E, wbiłem drugą rangę w, y, mistrzostwach FUT Champions. E, otworzyłem nagrody, nie nagrałem tego, chociaż powinienem. No ale trudno, dostałem jakiegoś Rafinha i tak dalej. Nic wyjątkowego. A, no i co? No i teraz sobie otworzymy tą paczkę. O właśnie. I tu będzie przekierowanie. Mamy te piki. Może wypadnie chociaż jeden dobry gracz, nie wiem, zobaczymy. Mm, Koa też już posiadany, ale weźmiemy go. Nie będę nawet tego ucinał jakoś specjalnie, no bo to jest tylko dwadzieścia pików, także to powinno w miarę gładko pójść. Drugi Buffon. No, L kolorowy. No dobra. A czy ja uważam, że te piki mają potencjał? Uważam, że średnio. Dobra, inform, inform Walencji, ale ja, ja mam go niesprzedawalnego, więc on mi jest do e, niczego niepotrzebny. Więc Wiszka, Azpilicueta osiem trzy i Fernandinho drugi. Jak byłby jeden walkout, byłbym zadowolony. Kurde, a dobra, to jeden Hernandez. E, Tadic osiem cztery, także jest tendencja wzrostowa. Nieważne. <laughs> Ospina. E, ile tych pików zostało jeszcze? Trochę zostało. Otwieramy dalej, zobaczymy. Mówię, jeden walkout, byłbym zadowolony. Weźmiemy sobie Wilsona z Newcastle. E, Nkunku, Neto. Dawaj Neto. No, Facebook nie włączyłem. Andre. I co tutaj mamy? Arthur Van de Beek. Nie wiem w sumie, czy to było słychać tego Facebooka z powiadomień. A kolejny player pick. E, Justin Kluivert. Bo czemu nie? Prawie jak ikona. No, Bakayoko, Acerbi to Acerbi. Ok, ostatnie siedem pików. Mam nadzieję, że chociaż jeden walkout będzie. Byłbym super zadowolony. Toma Lemar. A co teraz? Adama Traore. On jest totalnym gitem. E, Szybcik, fajny na zmiany, żeby sobie pobie- Jest walkout. E, pobiegać. E, Immobile osiem siedem, także fajnie. Podobno Immobile całkiem niezły w tej FIFA jest. Ogólnie zauważyłem, że e, Lukaku i tak dalej, tacy trochę niby wolniejsi piłkarze napastnicy są całkiem nieźli. E, tutaj Matip, którego mam. Mm, co tutaj ostatnie, ostatnie dwa piki, Derun.
I ostatni player pick. Malen, ok. No więc trafiliśmy jeden walkout i mobile. Nic wyjątkowego, tak mi się wydaje. Tutaj jeszcze jest ta karta, ona jest e, niewymienna w moim klubie jako duplikat. No i zostały te dwie paczki. One są niewymienne, bo są za wyzwania jakieś tam, nie wiem. Wiem, chyba ta paka za sto ka to jest za rivalsy. Także e, w pierwszej nic. Więc mam nadzieję, że będzie walkout, bo ogólnie niewymienne paczki mają gwarancję, powiedzmy na przykład tutaj jest osiem cztery plus, nie? Także otwieramy i mam nadzieję, że cokolwiek z tego będzie, bo jak nie, to się trochę zasmucę. Ale nawet nie wiedziałem, że tą paczkę dostanę, bo tak spojrzałem się w zadania. Bez walkoutu, Brazylia, S P D, Fernando, szkoda, może jakiś Mendy, Antony Martial, Luca Digne, Leno, no nic wyjątkowego, także e, szkoda, ale trudno się mówi. Tu może zamienimy sobie tego gościa, o, ten tutaj, a ten jest niesprzedawalny, także mm, ogólnie fajnie by było, gdyby, gdyby mógł streamować sobie w tym tygodniu jeszcze e, FUT Champions. Nie wiem, czy to się uda, chyba nie, ale gdyby się udało, to fajnie, także dzięki za oglądanie, e, do następnego. E, Zostawcie lajka, suba i komentarz i followa na Twitchu. Cześć.